Witajcie! Z tej strony Minecraft je i w tym odcinku pogramy na serwerze Battlefleet. Poczekajcie chwilę. Okej, musiałam zamknąć drzwi, jestem. No, jak mówiłem, pogramy na Battlefleet. Zobaczymy, czy w ogóle wejdziemy. Jest, zbiliśmy. Przepraszam, bo ja nie jestem jeszcze takim sławnym youtuberem, ale tak mnie kolega ten na Facebooku wreszcie polecił. Pewnie mój kolega teraz nagrywa. Magda Crocs. What the hell? Jaka mapka. Ja biorę tradycyjnie wsparcie. O nie, to jest dobra dla snajperów. Ciekawe, czy to wyrównane szanse, czy przegrywamy. Jestem sierżant. No są... Chyba oni przegrywają. Wyrównamy do... Nie, przegrywamy. Widzicie, jak zdobyliśmy, what the fuck? Kurde. Czekajcie. Magda. Kurde. What the fuck? No, zmarnował granaty żal. Wiem, że jest taka jakoś dziwna. Muszę sobie frapsa ściągnąć. Ja nagrywam... What? Czego ja nie mogę? What? Podpalnie, bo jak nagrałam z Jorkami. Czyli moja kamera. Ja i możecie mnie znać na Skype, ja się nazywam AdiZygzag 1990. What?
A my... What the fuck, ale mało życia. Fuck. Fuck, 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 fuck. Zabiliśmy kogoś, nareszcie. Czadowy serwer. Nie wiem, kiedy się pojawia odcinki z moim miastem Minecraft, bo ostatnio rozbudowuje mi się. I nie nagrywam z mojego miasta. Fuck, fuck, fuck. Zabili nas. Ile trwa filmik? Spoko, jeszcze mamy dużo czasu. Słuchajcie, biorę snajpera, bo będzie fajnie. Bo będziemy tak z daleka mogli cisnąć. Więc wiecie o tym. What? Fuck. No. Ile życia, że zmarnował, ale fail. No, niestety snajper ma tylko jeden granat, a granaty są najlepsze. What the fuck? What the hell is going on here? Chyba live'a zrobię. Może w sobotę zrobię live'a, nie jestem pewien. Ale lagi, weźcie. Nie cały serwer. Nie piszę. Biorę inżyniera i pokażę wam pewną sztuczkę. Opłaca się brać inżyniera, tylko żeby najgorsze, żeby tam dojść. O, nawet życia nie straciliśmy. Okej, pokażę wam. Tu niech sobie gościu będzie, nie będziemy albo zwisili. Szybko, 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 ładuj się, ładuj i patrzcie. Na to. Jak można siekać, jakby tu jeszcze była snajperka. Albo do wyboru dwie broni. What the fuck? Kurde, nic nie się. Ło, to tył. To chyba tamten, co ten. I tam się wskakuje na górę i można z dźwigu tak zdejmować. Piu!
Okej, chyba ostatnia runda, bo nie chcę takich długaśnych filmów. Weźcie, nie oglądajcie, oglądajcie Magdę Crocs, ale pamiętajcie też o mnie. Bo ja mu dałem początki i w ogóle Magdzie Crocs i innym. I Lemar będzie nagrywał i mnie też jak będzie Lemar i Magda Crocs, what the fuck? Fuck, ale się walka wyrównała. Czekajcie, to będzie mój... Okej, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie, łapki w górę. Cześć, do widzenia, na razie.